No i mamy problem. Nad ranem akumulator salonowy padł. Słuchajcie, znajdujemy się w czeskim mieście absurdów. Na tym nam najbardziej zależało. I idziemy na piknik. Zima odsłania miejsca inaczej. Bez turystów, bez pośpiechu. Zostaje tylko przestrzeń, linia horyzontu i historia wpisana w krajobraz. Zimowe kamperowanie może i bywa wymagające. Czasem trzeba zmienić plan, czasem coś zmodyfikować, ale właśnie wtedy najbardziej docenia się momenty, których nie da się zaplanować. Było zimno i było cicho. I były widoki, których zupełnie się nie spodziewałyśmy. Takie, które zostają w głowie na długo. Mimo trudności, a może właśnie dzięki nim. Tak właśnie wyglądają nasze zimowe Morawy. Cisza, spokój, jakby czas na chwilkę się zatrzymał. Na spokojnie, po swojemu i dokładnie w takim rytmie zaczynamy tę podróż. Dzisiejsza noc nie była łatwa. Jest godzina 8 rano. Patrzcie, jaki sopelek. Odpaliłam kamper, ponieważ brakło nam prądu. Obudziłam się dlatego, że jakoś dziwnie ogrzewanie chodziło. Raz się włączał, raz wyłączał, tak jakby na chwilę. Mówię, coś jest nie tak. No i co się okazało? Temperatura go pokonała. Akumulator salonowy padł. Musimy się gdzieś podpiąć pod prąd teraz. Minus 12 stopni i tyle. No nic, zmieniamy znów plany. Szukamy prądu, tym razem nie wody. Teraz będziemy musiały znaleźć jakiś stelplac na noc dzisiejszą, bo nie ma szans, żeby on się naładował. Za krótkie odcinki robimy pomiędzy naszymi przystankami. No i niestety. Upierdliwego karawaningu zimowego ciąg dalszy. Nie mamy prądu, ale mamy gaz i wodę. Teraz jest samochód odpalony. Gdzie jest ten salonowy? Tutaj. O, teraz pokazuje dwie zielone, ale zaraz jak nacisnę jeszcze raz, to pewnie spadnie, bo on sobie takie robi zawirowania różne. Ten samochodowy.
Dobra. Weszłam na dach, to znaczy nie weszłam, otwarłam okno. Myślę sobie, a przetrę ten panel, żeby tam lepiej mu to słoneczko wchodziło do niego i tak dalej, i tak dalej. Panel nie był jakoś specjalnie brudny, po prostu był trochę ukurzony. No i popsikałam płynem z alkoholem do szyb. Zaczęłam to myć. <laughs> Zaczęłam to myć, a to się zrobiło jak masło. Płyn z alkoholem zamarzł na panelu. Czajcie to. Czajcie to? Płyn z alkoholem kaput. Zrobiłam sobie więcej szkody niż pożytku z tego, bo potem to zamarznięte musiałam tak długo tą szmatą ścierać, żeby zeszło. Po prostu szron się zrobił. Ale już panel jest czysty. Słoneczko wychodzi, ale wiemy, że to nic nie da, bo no, tego słońca jest za mało. Temperatura minus 12 w nocy, ta truma szalała jak głupia. Co chwilkę się włączała. Miałyśmy tu ustawione z 20 stopni, a i tak nie dogrzewała, bo było 18, a przypuszczam, że jak zaczęła już wariować, to było z 17 nawet. Musimy zmodyfikować nasze plany.
In the mirror you fade like mist. We were fools in a twisted tryst. Heart a battlefield full of scars. Now I'm lost amongst the stars. Promises were shattered glass. Memories like shadows.
Ale się wydarzyła przed chwilą dziwna rzecz. Wczoraj bawiłam się z tymi świecącymi opaskami i położyłam je wszystkie do góry tutaj na półkę nad szybą. I tak sobie teraz jedziemy, jedziemy i na głowę spada mi to. To jest połączone. O, to znak nieskończoności spadł mi na głowę. Nie formowałam tego, żeby nie było. Po prostu to jest znak. Nieskończone wycieczki kamperowe. To jest przepowiednia na przyszły rok po prostu. Jest dużo miejscówek po drodze akurat już na północ od Brna, które są parkingami i podobno mają słupki z elektrycznością i można sobie ten prąd albo za darmo podpiąć, albo można sobie go kupić. Różnie piszą, jedziemy sprawdzić. Musimy troszeczkę podładować ten akumulator, bo przy takich mrozach naprawdę ciężko, żeby wytrzymał. Tak naprawdę to musimy zmienić akumulator salonowy na jakiś LiFePO 4. I pytanie do Was, jak macie jakiś do polecenia, to śmiało piszcie, być może pomożecie nam w wyborze. A i zostało mi 30 minut nagrywania na kamerce.
Bakterii.
Więc kolejny zakup też się szykuje, karta pamięci. Mamy tyle materiału, słuchajcie, z tej wyprawy, że po prostu brakuje mi karty pamięci, a komputer, który ma dysk dodatkowy, został w domu.
Tam też będzie zakaz kamperów. Zakaz rowerów.
Ale to jest miasto zakazów. Słuchajcie, znajdujemy się w czeskim mieście.
Zakaz kamperów.
W czeskim mieście absurdów. Zaraz powiem, jak to miasto się nazywa, ale powiem też, że tylu zakazów w życiu nie widziałam w żadnym mieście. Tu jest zakaz wszystkiego. Zakaz kamperów przede wszystkim, zakaz samochodów, zakaz rowerów, zakaz ciężarówek. Jest zakaz wszystkiego. Każda uliczka, która prowadzi od ulicy głównej, wiąże się z zakazem wjazdu kamperów. Mało tego, to miasto ma według aplikacji, według opinii na aplikacji Park for Night bardzo fajną infrastrukturę dla kamperów. O, popatrzcie, tam już
Znowu zakaz.
znów zakaz kamperów. O, dobra, będę trochę z tym. Ma to miasto infrastrukturę dla kamperów, która jest bezpłatna, a w zasadzie jest to 7 miejsc z darmowym prądem. Podjechałyśmy tam, bo trasa i tak była po drodze. 7 miejsc dla kamperów zajmują mieszkańcy ze swoimi kamperami, które są tam przyłączone do prądu na stałe. Nikt tego, słuchajcie, nie kontroluje. Oprócz tego wjazd do tej strefy to była kompletne nieporozumienie, bo z jednej strony był znak, że do tej strefy trzeba się poruszać określoną drogą, a 3 metry za znakiem był zakaz kamperów.
Za 200 metrów. Skręć w prawo.
No więc zwariowałyśmy totalnie. Oczywiście wjechałyśmy tam, no bo jak inaczej, skoro jest miejsce dla kamperów, no to jak można się tam dostać?
Skręć w prawo.
Innej drogi tam nie ma. Uherske Hradiste. Uherske Hradiste, tak. No po prostu nie wjeżdżajcie tu kamperem, bo się nawkurzacie, będziecie jeździć w kółko, bo możecie jeździć tylko główną drogą tym kamperem.
Za 300 metrów.
Bardzo nieprzyjazne, bardzo.
Na rondzie drugi zjazd.
I to nie jest tak, słuchajcie, że my za wszelką cenę nie pojedziemy na camper park czy na kemping, bo nie wiem, nie chcemy płacić. Nie o to chodzi. Ale skoro widzimy, że jest infrastruktura przystosowana dla kamperów i można tą miejscówkę sprawdzić, można zobaczyć, czy to faktycznie funkcjonuje, no bo fajnie, sam zamysł tego jest bardzo fajny, powinno być coraz więcej takich miejsc, ale jak człowiek podjeżdża i widzi, że po prostu jest no cwaniaki, no bo to jest cwaniactwo, tak?
Skręć w zjazd po prawej.
Podpinanie swojego kampera na stałe pod prąd, tylko dlatego, że jest za darmo, no to jest naprawdę. Opinia też na Park for Nightie od nas wyszła. Patrząc na zdjęcia innych użytkowników, którzy opisywali ten punkt, Robili zdjęcia i na tych zdjęciach są dokładnie sprzed kilku lat te same samochody i te samochody się powielają na tych zdjęciach, więc no nie ma miejsca dla turystów, nie ma miejsca dla nowych karawaningowców. Tam są mieszkańcy, którzy czerpią korzyści z darmowego prądu. Tyle w temacie. I znalazłyśmy fajne miejsce parkingowe z możliwością noclegu. Jest to parking, nie camper park, ale parking z możliwością podłączenia prądu. Za prąd się płaci. Mam nadzieję, że będzie można zapłacić kartą. A jeżeli nie będzie można zapłacić kartą, to znów muszę szukać bankomatu. Ach, coś nam ta końcówka nie wychodzi po prostu. Coś tu pod górę ta końcówka tej trasy. Właśnie podjechałyśmy do takiego miejsca, o którym mówiłam, które ma słupki z prądem. Które ma słupki z prądem. I teraz tak, tam mamy z tyłu zamek. Zamek jest zamknięty, ale nie o zamek nam chodziło, tylko o prąd tak najbardziej. I teraz mamy tak, główny słupek, miejsca dla karawanów wyznaczone tutaj. I mamy główny słupek z prądem do płatności. Płacicie tylko monetami, dlatego że płatność kartą jest nieczynna. Myśmy się podpięły pod czwórkę i wrzucamy do czwórki 20 koron i chyba powinno działać. 1 kilowatogodzina. Tak. 1 kilowatogodzina, 20 koron. O, na tym nam najbardziej zależało. I teraz jaki tu jest jeszcze myk? Bo oprócz teraz czwórki świeci się jeszcze ósemka. Gdybyście tu byli przejazdem, no to na ósemce macie do wykorzystania 3 korony, bo nie zwracają tutaj za niewykorzystany prąd. Więc myśmy, <laughs> korzystając z okazji, w czwórce było 5 koron do wykorzystania.
I zużyłyśmy sobie po prostu to, co zostało. Dla kamperów jest tutaj miejscówka z tymi słupkami. My sobie tutaj stoimy. Tam mamy zameczek. Zamczysko, bo to bardzo duże. Jesteśmy ogólnie na wzgórzu, słaby tutaj jest zasięg. Tak z dwie kreski może, czasami w ogóle nie ma. No i w sezonie tutaj za kamperem akurat jest taki małpi gaj. Tu jest taki mniejszy plac zabaw. Pojemniki na śmieci i to i to i gdzieś widziałam przy wjeździe. Płaci się za kampera 200 koron. Jest to opłata całodniowa, więc nawet jeżeli wjedziecie na 5 minut, to i tak trzeba 200 koron zapłacić. No ale tak jak widzicie, tutaj teraz jesteśmy same znów. O. Okej, bo jeszcze jedna rzecz. Zaś mi się z czapki zrobiło takie łyse. Dobra, jeszcze jedna rzecz, bo jak byłyśmy wtedy w Lidlu, to mówiłam, że kupiliśmy wino i właśnie zapomniałam nazwy i teraz je mam tutaj. To jest te ichniejsze Rulandzkie Bile. 2024 rocznik, białe winko półwytrawne. Winiarska Oblast Morawa. Trzeba by skosztować, jak smakuje, nie? Jakostni wino półsuche. Półsuche. Półsuche, półmokre. Zobaczymy, może będzie też pół dobre, pół niedobre. Nie będę pić plastiku, do tego będę piła <laughs> wino ze szklanki do whisky. Takiej. Ty masz swoje wino.
Mhm.
Masz wino w tym.
Każdy ma takie wino, na jakie zasługuje.
Tak, wino w proszku. W kapsułce. Musimy oszczędzać prąd teraz i siedzimy po ciemku. Tak jest na zewnątrz, a tak nie świecimy żadnego światełka. Tam jest tylko taka malutka. No nie, no choinkę mamy. A patrzcie, w celu oszczędzania prądu załączyłam takie lampeczki na baterię, co by nie marnować oświetlenia. Czupakabra. Dobra, jakoś będzie, nie? Umilamy sobie te poniedziałkowe popołudnie, grając... Gramy w co?
Remika.
W remika. Na pieniądze. Gramy na pieniądze. Dostałam tutaj konkretną propozycję. Jak wygram, to przedłużam wolne do środy. A jak przegram, to będę musiała wyjść w krótkim rękawku na mróz. <laughs> Dla mnie to żaden problem. Na chwilę. Nie było dzisiaj słoneczka.
Spadły mi morale i zmarzłam. Stąd też dzisiaj na to poniedziałkowe popołudnie wybrałyśmy karty. Dość, że jeszcze w bingo nie gramy, nie? Albo nie rozwiązujemy krzyżówek. Chociaż ja zawsze lubiłam krzyżówki. Zawsze się z mamą prześcigałam. Kupowałyśmy, pamiętam, krzyżówki panoramiczne. 1500, chyba 2000. Kupowałyśmy je w tym samym dniu i ścigałyśmy się, która pierwsza skończy wszystkie krzyżówki. Myślę, że już potasowałam. Wybrałam sobie te najlepsze, przykleiłam je tutaj.
I see the lights, they're burning bright. Neon colors in the night. We're chasing dreams in city streams, living life in our electric schemes. Feel the beat, it's pulling us together. We're dancing now, we'll live forever. Electric pulse inside our veins. Can't you feel it? We're
Rozgrywka zakończyła się poczwórnym zwycięstwem. Niestety nie moim. Powoli się już do tego przyzwyczajam, że nie mam szczęścia w kartach. Doładowałyśmy się prądowo, zagrałyśmy w karty, przegrałam 4 razy, więc koniec, już więcej nie gram. I zostajemy tutaj do jutra. Nie obyło się oczywiście bez podniesienia ciśnienia. Nie sądziłam, że coś tak prostego może być tak skomplikowane. Naprawdę. Brawo, Czesi, naprawdę. Ale to już wam jutro opowiem, bo to jest dłuższy temat. Zapraszamy na nasz kolejny odcinek. To jest fajne. <laughs> Jedna przypinka od tej maty zewnętrznej na szybę. Ona żyje swoim życiem i za każdym razem, jak tutaj siedzę i po jakimś czasie dostaję nią po prostu w łeb. Do zobaczyska w kolejnym odcinku. Cześć, pa!